Wrzucałem tak trochę na pałę jeszcze przez weekend. Wyklarował mi się też plan. No i to jest też dobry moment na to, żeby zaprosić Cię na live'a. Cześć, dziś 16. odcinek vloga, jest 4 maja i trochę odespałem przez majówkę. W tle jeszcze dzieci się ogarniają. A ja zaraz idę do biura i tam sobie podsumujemy rzeczy. Dzisiaj przede wszystkim szkolenie, bo muszę się przygotować przed sobotnim i niedzielnym zjazdem. No i pewnie podsumować parę rzeczy. Wyklarował mi się też plan z dwoma rzeczami. Po pierwsze eksperyment z paragonami. Mam już koncepcję, co robić dalej. Najpierw przygotuję wideo, w którym podsumuję wszystkie wnioski, lekcje, których dowiedziałem się od osób, z którymi wszedłem w dyskusję na Facebooku, więc to będzie taka pierwsza rzecz, bo to może mi pomóc też pokazać zarówno tym ludziom, tym osobom, jak podszedłem do tematu tego eksperymentu biznesowego z paragonami. No a po drugie pokazać, jeśli nie czytali całej dyskusji, to wyciągnąć wszystkie te lekcje, których do tej pory się nauczyłem, właśnie jak zarządzać takimi wydatkami, czy właściwie po co to jest, po co to ludzie robią. I to by było podsumowanie, jedno takie wideo, no i to byłaby też zachęta do tego, żeby obejrzeć całą relację z tego eksperymentu. Ten eksperyment też planuję nagrać w częściach, żeby pokazać, jak przeszedłem od początku całej tej drogi, od pomysłu, i to byłyby takie krótkie wideo, takie shorty, które mógłbym opublikować na Instagramie w postaci rolek na przykład. I koncepcja jest taka, że ponieważ rolki to jest format pionowy i na tym vlogu właśnie chciałbym też publikować takie rzeczy, żeby na bieżąco właśnie informować Ciebie, jak te eksperymenty idą. Więc koncepcja jest taka, żeby nie robić, nie duplikować tej roboty, to będę wstawiał po prostu te shorty, te rolki będę wstawiał tutaj w tym formacie pionowym. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Także taka jest koncepcja na najbliższy czas. W zasadzie to na tym mógłbym zakończyć całego vloga, ale jeszcze powiem, co działo się przez weekend majowy. Otóż niewiele się działo, to znaczy właśnie bardzo ceniłem sobie to, że i to, czego bardzo mi brakowało W pracy na etacie to to, co właściwie zawsze miałem dostępne, czyli możliwość wybrania sobie dowolnego dnia, kiedy mogę sobie zrobić wolne. Nie muszę nikogo pytać o zdanie, nie muszę się z nikim umawiać. Po prostu w piątek uznałem, że we wtorek biorę wolne, zrobiłem wolne, no i to jest właśnie super. No i to jest też dobry moment na to, żeby zaprosić Cię na live'a, bo planuję zrobić coś w rodzaju takiego webinaru, na którym będę pomagał Tobie opracować eksperyment biznesowy, przygotować grupę docelową, przygotować ten eksperyment, opisać, jak można byłoby zaprojektować takie podejście do klientów, żeby sprawdzić, kto byłby tym właśnie klientem docelowym, jakie wartości z nim rezonują i tak dalej. Także jest to plan na live'a. Kiedy będzie dokładnie, nie wiem, pewnie gdzieś w maju. Format jeszcze jest w opracowaniu, ale chodziłoby mniej więcej o to, że będzie jedna, dwie, trzy osoby, z którymi możemy na żywo przedyskutować ten temat. Kilka osób, które będą mogły na czacie albo na wideo też, czy na jakimś Zoomie, czy na YouTubie, jeszcze nie wiem, będą mogły zadawać pytania i chodziłoby o to, żeby to była wartość właśnie dla wszystkich, czyli zarówno dla tej osoby, która będzie projektować na żywo ten eksperyment biznesowy, jak i dla innych osób, które planują, ale jeszcze nie wiedzą co, może im się klaruje dopiero pomysł na biznes, żeby mogły sobie przygotować też już wstępny plan w głowie, jak coś takiego mogłoby wyglądać w przyszłości. Także gdzieś tutaj zostawiam linka pod spodem. Zapisz się na newsletter, wtedy dostaniesz powiadomienie, jak już ten live będzie. No i cóż, do zobaczenia. W tle tutaj dzieciaki szaleją gdzieś tam z klockami. Zaraz przenoszę się do biura. No i później pewnie jeszcze pójdziemy na jakiś spacerek, bo dzisiaj pogoda jest trochę lepsza niż wczoraj. No i wreszcie szkolenie, pyk, zrobione. Najważniejsze na dzisiaj, czyli dokończenie szkolenia przed zjazdem w ten weekend, zrobione. Także zostało z takiej kolejnej najważniejszej rzeczy, no to oczywiście zmontowanie właśnie tego vloga, dokończenie go. No i tym się zajmę pewnie później, gdzieś po południu, bo chyba jeszcze podjadę w jedno miejsce dzisiaj. Zanim co do czego, to jeszcze sobie przejrzę wszystkie te moje zadania, co mi tam jeszcze na tym zostało, bo Według rozpiski 4 godziny 20 minut jeszcze na dzisiaj, no ale część z tych rzeczy wrzucałem tak trochę na pałę jeszcze przez weekend, żeby sobie właśnie dzisiaj przemyśleć. Także chcę najpierw właśnie to zrobić, przejrzeć i potem zobaczymy, co będziemy jeszcze robić. Zacząłem przerabiać już wszystkie te wideo, żeby zobaczyć w ogóle, co ja mówiłem w tym vlogu do tej pory i co jeszcze chciałem sobie podsumować. No i kapnąłem się, że powinienem zrobić landing page, na którym będziesz mógł się zapisać do tego newslettera, także zabieramy się za to teraz. To jest oczywiście w praktyce testowanie pomysłów na biznes, czyli najpierw wymyśl coś, najpierw przygotuj, a dopiero potem rób kolejne etapy, czyli nie musisz od razu robić strony z zapisem, możesz ją zrobić troszkę później. Strona z zapisem na live'a jest gotowa. Popracowałem jeszcze trochę nad stroną z podziękowaniem za zapis do newslettera i na tego live'a, także do przodu. Jest godzina 11:30 i zaraz będziemy myśleć, co dalej. To w zasadzie jest taki moment dnia, w którym nie bardzo już jestem w stanie myśleć. 11:30 już się robię głodny, więc jakiekolwiek plany chyba muszę sobie zostawić na czas, kiedy w końcu zjem jakiś obiad. Zaraz po medytacji postanowiłem, że jednak rozpiszę sobie zadania, rozpiszę sobie rolki, jakie będę chciał nagrywać z mojej relacji, z tych eksperymentów biznesowych, które prowadzę, czy projektów, które prowadzę. Pierwszy to będzie właśnie eksperyment z paragonami, chociaż w zasadzie będzie to drugi, bo większy priorytet ma dla mnie relacja z przygotowania kursu testowania pomysłów biznesowych. Czyli to będą dwie takie relacje, które będę publikował na Instagramie, w shortach na YouTubie. No i już pierwsze wideo z tej platformy kursowej, czy z kursu testowania już wrzuciłem. Także uff, bo było to takie dla mnie trochę wyjście ze strefy komfortu, jakiś nowy projekt, znowu taka lekka niepewność, nie wiadomo jak to wyjdzie, czy nie będę tutaj coś zmieniał, bo na razie plan jest, no ale czy on pójdzie w takiej wersji jak zakładałem, tego nie wiem, pewnie będę dopracowywał w trakcie. Tutaj rozpisane 23 materiały wideo z różnymi etapami, przez które już przeszedłem w zakresie tego eksperymentu z paragonami. No, będzie trochę nagrywania. Miałem iść na spacer i jeszcze podsumować parę rzeczy. Miałem też jechać gdzieś, ale wszystkiego nie zrobię. Chcę jeszcze zmontować tego vloga. Także na dzisiaj ja się z Tobą już pożegnam. Także dzięki i do zobaczenia jutro. Cześć!